Orkan Konarzewo, można powiedzieć, ciężkie jest życie piłkarza, czy początki są różne, bo <laughs> tak bym to określił. Wszystko się może wykuć jeszcze, no ale debiutujecie w lidze, jakie wrażenia, jakie opinie, jak się chłopakom podoba?
Chłopakom się podoba bardzo. Opinie myślę, że też bardzo dobre. Rozgrywki stoją na dobrym poziomie. Chłopaki mogą tutaj dużo wynieść z tych rozgrywek. Co prawda trenują dopiero od kwietnia, ale z treningu na trening i z meczu na mecz widać postępy.
<laughs> No wiadomo, 100%.
No, po liczbie też widać, bo mamy tutaj grupę, zaczynaliśmy od 10 osób, mamy grupę 20 kilku teraz chłopców.
Mhm.
Także no, serce rośnie, jak się ogląda tych chłopaków. No a co do ligi, to ja osobiście jestem bardzo zadowolony. No, może kilka przepisów bym troszeczkę innych wprowadził, ale sama idea i zasada tutaj tego spotykania się tutaj co sobotniego to jest bardzo dobry pomysł.
Wszystko jest do dogadania. Jesteście z jedną grupą, czy z większą ilością roczników tutaj w Poznaniu?
My jako Orkan Konarzewo tutaj gramy z jedną grupą. Pozostałe roczniki u nas w klubie tam grają w tych rozgrywkach WZPN-u.
Mhm.
Natomiast ja osobiście już od początku wybrałem tą wersję tutaj. Mamy blisko do Poznania.
Taka przygoda, tak? Wyjazd, mecz.
Nie mamy blisko do Poznania, lepiej się możemy zebrać, nie musimy gdzieś dalej jeździć, także wszystkim to odpowiada, nie ma żadnego problemu.
Mhm. To są uczniowie której klasy? Pierwszej, drugiej, trzeciej, podstawówka wszyscy.
To są chłopcy z rocznika 2008, 2007 i 2006 jest kilku chłopców.
Mhm.
Także grupa nawet jest młodsza niż ta, która powinna być dopuszczana do rozgrywek. Także mam nadzieję, że to zaowocuje i za jakiś czas, może za rok jak się tutaj spotkamy, to no to już będziemy troszeczkę wyższe cele grali.
No, zaprocentuję. No tak, no to teraz odprawa taktyczna przed meczem i analiza po meczu. To w takim razie co by im pan powiedział na analizie wideo czy wszelkich innych możliwych.
To znaczy analiza i wszelkie wskazówki ograniczają się do tego, że po prostu uczymy się tego, jakie są pozycje na boisku, uczymy się, jak należy się ustawiać, uczymy się, jak należy się zachować, kiedy gram w obronie, w ataku.
Czego się mają uczyć?
To są takie proste rzeczy, które chłopcom można przekazać w tym wieku, bo jak wiemy, ich jakby chłonność, umiejętność skupienia uwagi jest mniejsza troszeczkę niż na poziomie do dorosłych ludzi. Także tutaj raczej bardziej przez zabawę, przez powtarzalność próbujemy im przekazać to, co powinni wiedzieć.
Bramkę już zdobyliście, czy jeszcze czyhacie na tą bramkę jedną, jedyną?
To znaczy, nie no, bramek już tutaj zdobyliśmy trochę.
No to dzisiaj Kopernik był trudny, tak?
Dzisiaj mieliśmy bardzo trudnych przeciwników, ale przyznam się szczerze, że nie jest źle. Myślę, że będzie gorzej. Naprawdę dobrze to wygląda. Widać, tak jak mówiłem wcześniej, że coraz lepiej chłopaki się prezentują. Też trzeba było się przestawić, że tak powiem, z takiego grania między sobą na granie między tak jest ligowe, na różne zachowania, na wykonywanie tych rzutów rożnych, rzutów wolnych czy autów.
Ligowe tak.
Także ja jestem bardzo zadowolony w tak krótkim okresie i tak chłopaki bardzo to chłoną.
Po to są te mecze.